Witajcie widzowie w grze, w której będziemy musieli uważać na siebie, ale też na to, co nas otacza, ponieważ będziemy w tak zwanej symulacji, w której będziemy musieli się wydostać. Żeby to zrobić, będziemy musieli chodzić tak naprawdę, nie wiem, do pracy, do burgerowni, coś takiego. Witajcie w grze Happy's Humble Burger Farm. Dzisiaj sobie zaczniemy nową grę. Tego jeszcze nie graliśmy, chyba. No, bo nie przypominam sobie, czy było zaczynane, czy nie.
I wonder how effective Well, they don't call them robotic fabrication chips for nothing.
Ciekawe. Aha. To macie polskie napisy, myślałem, że nie będzie.
I started making all the employees So what, we're gonna have to install them in our own skulls? Wouldn't surprise me, the way they like to cut corners to save credit. They can't give us a raise after years, but they'll blow all the money in the world on fancy mind control chips.
Strasznie szybko gadają. O!
Well, this mind control chip looks secure.
Ten chip kontrolujący umysł ładnie już siedzi.
Let's get this over with. Say, what are you doing for lunch?
Roi podczas lunchu. Aha. I my teraz odlatujemy. Chyba. Mądrej krowie dojść dwie... Co? Jakieś przysłowie pewnie było, ale... No dobra. Przygotuj burgera. Najpierw weź spód bułki, połóż ją na blacie roboczym. Dobra, mamy... To jest spód? Tak, to jest spód. A, dobra, to prawym się wyrzuca. Fajnie. Następnie umieść na niej każdy z dodatków. Sałata. Kurde. Potem weź kotlet, usmaż go i połóż na bułce z dodatkami. Dobra, kurde. To raczej nie było przemyślane, ani ja będę wiedział, że to jest gotowe. Dobra, czekamy. Jak się tam, nie wiem, czarny zrobi, to może będzie smaczniejszy, nie wiem. Jakiś dodatkowy węgiel. Może aktywny węgiel. Zależy to, co lubi. Aha, to teksturkę zmienia. Teraz na koniec górną bułkę. To co to jest? Poczekaj. To fajnie, że nie możemy tam iść, no szkoda. Pyk. No dobra, mamy burgerka i co dalej?
A, dobra, tu mamy. Wszyscy klienci muszą otrzymać zamówienie potrawy w torbach. Serwuj im dokładnie to, co zamawiają. Na szczęście ten klient nie jest zbyt wybredny. Korzystaj z torebek leżących na blacie roboczym. Uwaga, gdy umieścisz zamówienie w torbie, nie będzie można go zamienić. Dlatego zadbaj o skupienie i zachowaj ostateczną ostrożność. O kurwa. Włóż burgera klienta do torby. Zadzwoń dzwonkiem, aby zabrać torbę z blatu, a następnie podaj ją klientowi. Rzuć mu ją. No, będziemy rzucać jedzeniem. Wyśmienicie. I o kurwa, co to jest? Happy jest zadowolona wyłącznie wówczas, gdy należycie wykonujesz swoją pracę. Nieprawidłowe realizowanie zamówień i niewywiązywanie się z obowiązku skutkuje naruszeniami. Naruszenia mogą prowadzić do występowania niemiłych wydarzeń. Uwaga, Happy porusza się tylko wówczas, gdy odwracasz od niej wzrok. Nigdy nie spuszczaj z niej oczu. Jeśli Happy się zezłości, musisz podać jej burgera przygotowanego ze zgniłego kotleta. Gdy jałówka zwymiotuje, znajdziesz stosy popsutych kotletów leżących w restauracji. A ty gdzie? Aha. No dobra, to my tutaj... Nie wiem, to tak ma być? A jakie ty szybkie bydle jesteś! Kurwa. Daj mi wziąć sałaty kawałek. Bo już myślałem, że ona do mnie idzie. No dobra. Gdzie? Zielony ogień, wow. No dobra. Taki. Daj mi to. No nie, mam ci rzucić to? No. Tak, mamy rzucać nią. Fajnie. Dobra. Zostaw trochę frytek i nuggetsów we frytkownicy, dopóki Taka retro trochę. No ale nie za bardzo. Skorzystaj z podręcznika dla pracowników. Zdecydowanie doradzamy poświęcić chwilę na zapoznanie się z podręcznikiem pracownika. Wystarczy w dowolnej chwili nacisnąć klawisz Tab. Z pracą w restauracji Happy's Humble Burger Farm wiążą się korzyści. To jednak wcale nie oznacza, że stoi przed tobą łatwe zadanie. Prowadzenie lokalu gastronomicznego to praca na pełny etat. Naciśnij przełącz. Dobra. Co tu mamy?
75 years later.
Dobra, tutaj. Nie ma jak to się kąpać pod prysznicem. O, podczas muzy. To tam się para wodna leci i radio się zepsuje. O. No dobra, już. No, coś. No dobra. A tutaj co mamy? A tu nie możemy nic zrobić. Sorry, że tak chodzę bezsensownie i w ogóle. Ale chcę popatrzeć, co tu mamy, bo to nasza chałupa raczej. No, za ładnego stołu z krzesłami to my nie mamy. Dobra. Od czasu... Aha, to szybko znikło. Witaj chłopcze, dostałeś pracę, a ja jestem twoim szefem. Firma przygotowała dla ciebie komunikator. Dostarczają je wszyscy... A, dobra. Dają. Dzięki. Więc zachowuj się. On działa tylko w jedną stronę, więc ty się ze mną nie skontaktujesz nigdy, ale i tak dowiem się, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Tylko się nie spóźnij na pierwszą zmianę. Postaraj się, żeby klienci mieli powody do radości, zrozumiano? No dobra. Ach, pyszny burger. Nie no. Podłogi będzie jeszcze lepszy, mówię wam. To jest, co to jest, co to jest, co to jest? Wiecie, da się to jakoś obrócić? A, da się obrócić! Albo mi się coś zdaje, albo coś gada. To ta zabawka, tak. A, jednak nie zabawka, dobra.
Television set on which you're watching this.
Is being powered by geothermal.
To jednak nie zabawka.
Honestly, and I'm not just saying this as an obscure corporate stooge, is pretty incredible.
Ej, ej. Te drzwi się nie otworzą, spróbuj ponownie jutro. Aha.
No radiation.
To mieliśmy coina. No dobra, co tu mamy? Mamy jakiś kodzik. Dobra, bierzemy dynię i idziemy do roboty. Czyżby grill odsłonił coś tam, coś tam, czy tam ogłosił. Ale piękne miasto, mówię wam. O ile mieszkasz w fajnej okolicy. O dawaj, gazuj, gazuj go! Witaj w domu. Z dala od domu. Dobra. Ja myślałem, że jakoś wolniej będzie ten tekst leciał, żeby na spokojnie go przeczytać. Może jakieś tam wzmianki zobaczyć, żeby niczego nie pominąć.
A woodland compound? You're talking crazy, man.
Now come on, Buds. Giving up isn't in our nature.
Nie kradniemy produktów.
I'll help you fast, happy old pal.
Będę z pomocą. A nie, myślałem, że to ten...
Get your stinking nets, hooks, and worms out of my face, fisherman.
Mamy rumbę. Rumbę mamy.
No dobrze.
A ile ma watów? A ja już myślałem, że jest magiczna i przez ściany przechodzi albo przez drzwi. Stefan, jak ty się tu znalazłeś? Masz dynię, o. Wiem, że to pewnie nielegalne. Ale... Stefan, weź mi pomóż to stawić. Już patrz na zegarek, kurwa.
Zaraz się przekonasz, jak działa Amol.
Dopiero przyszło dość, co? No dobra, co musimy zrobić tak naprawdę? Zręcznik. Czekaj, procedury.
2,000 years later.
No dobra. Może teraz włączę maszynerię. Naprawdę?
Nie znasz kodu. No. A tutaj mamy śmiecie. Tutaj sam nie wiem, co to jest. Dobra. Idzie jakiś gagatek. Ta kasa jest chyba nieczynna. Dawaj, speedem go. Co ja zrobiłem? Dlatego się, żem nie spodziewał. Fake. Zegar zamówień. Pumpkin tomato. Jak to się przyjmuje? To jeszcze czas mamy na przygotowanie. Ej. Pork sandwich. Pork. Pork, pork, pork.
Nice.
Dobra, mamy pork. Dawaj. Na grillu. Asiek, pilnuj tego. Tomato. Dobra, mamy tomatoa. Daj mi szybko to. A tylko tomato? Sandwich. Poczekaj. Oddaj mi to. Bo ja chyba od razu tak na starcie przewaliłem to. Musi mieć przyrządzony kawałek białka. Ej, no. No nie gadaj, że ja teraz od razu sandwich. No tomato. Nie zrozumieliśmy się chyba. Dobra, improwizacja. <laughs> Improwizacja. Dobra, jednak nie improwizujemy. To był zły pomysł. On chce bez kotleta. O Jezu, kotleta. <laughs> Bez kotleta. Bez pomidora. Ile ich tutaj jest, tych zegar zamówień? No dobra, ten jest jakoś wyrozumiały chłop.
No dawaj. Rób się, bo ja czasu tu nie mam. Tym bardziej, że ludzi w chuj naszło i ja nie wiem, co mam robić. No, masz się. Dobra, bierzemy. I jeb. Jeb. Dobra. No dobra, to mamy następne.
A few moments later.
Następny. No, zero cebuli, ale to był. Happy Deluxe też. No, coraz dziwniej się robi. I chcesz bez cebuli. No nie wiem, co on chce zrobić. Zero cebuli. On tam chyba jest ubikacja. Poszedł chyba zjeść w ubikacji. Ile mu te zapachy nie przeszkadzają. Nie wiem, mam wrażenie, że jakoś to się lepiej rozwinie. No dobra, na razie robimy to, co mamy zrobić. I co tu mamy? Jakiś popin pork. Szybki jestem. Ile za zamówień zrobiłem? No powiem ci szczerze, że bogaty to ja jestem.
We are appreciate have a happy humble day.
O. No dobra, to my w takim razie idziemy do chałupy, tak? No. Byłem autentycznym kucharzem. O! Biegnie. Dobra, idziemy.
Tędy będzie szybciej? Nie. O! O! Ja, możemy tu. Możemy tu wejść. To co to jest? Chip z nadajnikiem. No to tutaj mamy jakiś sklep. Jakieś turnieje? Co to za morda dziwna? No dobra. Tu mamy... Chciałem powiedzieć, czy tutaj jakieś wejście jest? Chłopie, na co ty tam czekasz? Tam nikogo nie ma. Idź do domu. Tabletki nasenne. No, $1 nam brakuje. Kurde. Powiedz tym, jak ty to robisz, że tak się klonujesz.
What? What the fuck?
Jeszcze was więcej? O, tu mamy jakąś kasetę.
Jazzy Java Joint has it all. A band, coffee, that's it really. The coffee sure does give you a boost though. You can serve customers at Burger Farm like 3 times as fast after you drink one.
Teraz ja się o tym dowiaduję? Ja mogę parę rzeczy naraz nosić. Ale bomba. Hipnotyzuje rozmiarem. Jeszcze nie widziałem takiej hipnotyzującej kawy. Aczkolwiek komuś zajebałem szejka. Co to jest? I nuggetsy. Czy co to? Raczej tutaj nic ciekawego nie zostanie. Ja możemy to zjeść? Nie, możemy to obracać. Nasz kolega.
Już zapomniałem, jak go nazwałem, więc może będzie Stachu. Czekajcie. O. To jest to. Twój sąsiad, najlepszy kumpel w... Przyjaciel w nowym miejscu. No nie chciałeś ode mnie prezentu. A idź ty. Czekaj, to jest nasz... Nie, nie jest nasz dom. To jest nasz dom. Udało ci się znaleźć żeton, użyj go. O, mamy następną kasetę. Do ulepszenia restauracji.
The Burger Farm employee, Toe, is just 35 years old, and yet his brain activity has aged into that of an 87-year-old.
Dobra, na razie trzy rzeczy mogę.
He has lost the ability to perform his tasks in the restaurant, staring listlessly at burning patties.
Raport SPA.
It's a wonder he hasn't burnt the place down.
Aha.
I've observed the same deterioration in the radio host Maverick Cooper.
Jakaś reklama jest?
Most of the other test subjects have perished or disappeared, like E7. I will be ordering the extraction of Toe and Maverick when I depart.
No nie wnikam, jak to się stało, ale...
Hopefully he can regain cognitive function with rehabilitation.
O, tutaj coś mamy.
Jazzy Java Joint.
A, to co my zdobyliśmy, dobra.
Has it all? Band? Coffee? That's it, really. The coffee sure does give you a boost, though. You can serve customers at Burger Farm like 3 times as fast after you drink one.
I... Dobra. Mhm. Okej. T, X, nie. No dobra, idziemy spać. Dymiąca kupa burgerów może... I znowu ja mam tutaj tą dynię. Nie. Nie. Czekaj, ja nie zanosiłem? Dobra, mniejsza z tym. Ja dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że będzie więcej tych odcinków. Aczkolwiek, jak powiedziałem, co 3 dni planuję nagrywać. I jak na razie koniec tego odcinka zaczyna się właśnie tutaj. Jeszcze raz dziękuję, że oglądaliście. I wszystkiego najlepszego w nowym roku. Dużo zdrowia, szczęścia. No i żeby wam się tam układało. No i do zobaczenia, cześć.